Dzień dobry, dzień dobry kochani, jest wcześnie rano, ja już na rowerze i powiem Wam tak, że wstałam dzisiaj rano, zmontowałam film i miałam troszeczkę opóźnienia, ale poranek bez roweru i bez czasu dla mnie to nie poranek, także już chyba wchodzi mi to w krew, czuję się zmotywowana, zaczęłam też czytać Fenomen Poranka, tą książkę, którą Wam pokazywałam w ostatnim vlogu i no nie wyobrażam sobie, żeby teraz wstać i nie pójść na poranną jazdę na rowerze. Dobra, ruszamy, bo dzisiaj mało czasu, piękna pogoda, więc lecimy. Dzień dobry. Powiem Wam, że położyłam właśnie Nel na drzemkę i było naprawdę strasznie. Było ciemno, ogromnie wiało, burza po prostu na potęgę. Teraz się już uspokoiło. Także zobaczymy, co będzie dalej. Moi drodzy, mam Wam kilka polecajek, także na pewno za chwilę Wam o nich opowiem. Moi drodzy, w końcu mam sekundę, żeby z Wami porozmawiać, naprawdę, bo dzisiaj tyle się dzieje, ale w końcu mówię, nie no, stawiam statyw, odzywam się, bo tak, chcę Wam pokazać kilka rzeczy, mam Wam kilka fajnych polecajek do pokazania. Będę też zaraz robić obiad, ale do brzegu, od początku, co Wam chciałam powiedzieć to. Pierwsza sprawa wygląda tak, że wczoraj byliśmy, czy ja tu coś mam? Nie. Że wczoraj byliśmy, słuchajcie, na zakupach w Biedronce i w Lidlu i nagrałam Wam wczoraj, jak wróciliśmy, film, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście top produktów, co warto kupić w Biedronce i w Lidlu, na dole macie link do mojego najnowszego filmu, zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Działa wiatrak, bo jest pioruńsko ciepło. Leoś tutaj gra w taką fajną grę ze strefy Kubusia, jest taka bezpieczna strefa Kubusia, on ma tam swoje ulubione gry i sobie pyka, gra. Więc wczoraj, słuchajcie, byliśmy na tych zakupach i była ogromna burza. Później wróciliśmy do domu, też był hardcore. No i dzisiaj, jak wróciłam z rowerów do domu, jadłyśmy z Nel drugie śniadanie i jak poszło, to po prostu, no, zrobiło się momentalnie ciemno, czarno, szaro, buro i ponuro. Wiatr był taki, po prostu wichura. Ale nie o tym. Chciałam się zapytać Was, jak to u Was jest z tymi burzami? Czy przeżywacie, czy boicie się burzy, czy wręcz przeciwnie? Dla mnie burza to jest żywioł i ja się boję. Jest dużo zniszczeń, są ogromne też wichury. Ja nie lubię grzmotów, nie lubię piorunów. Kiedyś zawsze jak moja teściowa jeszcze przyjeżdżała do Londynu, też jak mieszkała i mieszka już w Londynie, jak zawsze rozmawiałyśmy, to mówiła, że ona się panicznie boi burzy. I wiecie co? Wiecie co? Ja z wiekiem też powiem Wam, że Coraz bardziej to przeżywam. Wcześniej jak mieszkaliśmy w Londynie, to wiecie, w mieście burza, w Londynie, w centrum, dużo budynków, ale teraz jak mieszkam na wsi, to tak nie za bardzo, jeżeli chodzi o tą burzę właśnie. Więc dajcie znać, jak to u Was jest, czy też tak przeżywacie, bo ja Wam powiem, że wczoraj to zakupy tak robiłam, tak się trzęsłam. No i wczoraj też wbiegłam na chwilę do Pepco, kupiłam tam kilka rzeczy, jakieś skarpetki. I ostatnio niestety Śnieżka pogryzła mi moje ukochane, słuchajcie, moje ukochane klapki z Primarka. Takie lubiłam, japonki, takie zwykłe, wiecie, za funta czy za funt 50. Ona wzięła, znalazła te klapki, bo zostawiłam je na dole w korytarzu. Chyba pojechałam na rower, założyłam adidasy, zostawiłam klapki i ona po prostu pogryzła mi te japonki, nie klapki. No i wchodzę do Pepco wczoraj tak na szybko i patrzę, a tam są japonki za 4,99. Ja najbardziej takie lubię i powiem Wam szczerze, że u mnie się one naprawdę fajnie sprawdzają. 5 zł do biegania. Ja szczególnie, wiecie, lubię w takich japonkach chodzić po domu właśnie, albo do ogrodu je sobie zakładam. Były różne, ja wybrałam sobie takie, o, proszę bardzo, z ananasem. Jestem też w międzyczasie do pijania swojej kawy, która każda mama już wie, jest kompletnie zimna. I też znowu dalej wracamy do tego, co Wam chciałam powiedzieć. Więc dzisiaj rano byłam na rowerze, jak mogliście zauważyć. Później była ta ogromna wichura i burza i się rozpogodziło. Krzysiek wrócił z Leosiem do domku i poleciałam szybko na rower z rodzicami, bo rodzice mówią: dawaj, dawaj z nami na rower, bo później wieczorem nie wiadomo, czy nie będzie znowu takiej akcji, więc pojechaliśmy na rowery z rodzicami. Wróciłam, słuchajcie, jakąś godzinę temu niecałą, musiałam się wykąpać, odświeżyć, bo po prostu biegi mi wyszły, buzia czerwona, no bo wiecie, jak takie gorąco, jazda na rowerze o tej porze, no to jest hardkorek. Dobra, to już o książeczkach Wam mówiłam. Bardzo mnie cieszy, że też z mojego polecenia już kilka z Was zamówiło Fenomen Poranka i tą drugą książkę o zdrowych nawykach, którą Wam pokazywałam. Czekajcie, bo ja tutaj ją mam. Zobaczcie, o tej książce mówię. Jest świetna, zaczęłam już czytać i polecam. No i naprawdę dużo fajnych rzeczy można się dowiedzieć. No i oczywiście Fenomen Poranka. I moi drodzy, pokażę Wam szybciutko fajne produkty, które ostatnio odkryłam, które mogę Wam polecić. Pierwszy produkt, który chciałam Wam pokazać, to jest naprawdę coś sztosowego. Jeżeli jecie naleśniki, owsianki, jakieś placuszki twarogowe, nie wiem, jakieś desery sobie robicie, jeżeli lubicie masło orzechowe, To musicie spróbować tej pasty. Ja to dorwałam przez przypadek w Rossmannie. To jest Dip, 100% orzechów, pasta orzechowa. Wyciśnij mnie przed użyciem, wstrząśnij. I to są orzeszki arachidowe 100% i nic więcej. I ja na przykład dzisiaj sobie robiłam, pewnie już widzieliście, tak, widzieliście, pokazywałam Wam wcześniej, na drugie śniadanie omlet i dodałam tam truskawki, borówki, troszkę dżemu truskawkowego i polałam sobie to tą pastą. Kupiłam w Rossmannie. Przechodziłam po prostu już do kasy, zajrzałam na tą zdrową półeczkę i jak zobaczyłam, to myślę, to musi być dobre. Także polecam to serdecznie, bo to jest przepyszne. Kolejna rzecz, którą polecam, którą cały czas kupuję, to są te grzanki. I tak wiem, sama mogłabym zrobić sobie grzanki, byłyby na pewno o wiele zdrowsze, ale to jest petarda, szczególnie do sałatek. Odrobinę. Ja jestem tą osobą, która, jak wiecie, uwielbia chleb i żeby trochę się oszukać, nie dawać sobie tego chleba do sałatki, to tak dosłownie kilka, kilka tych grzaneczek. One są przepyszne, są jeszcze czosnkowe, razowe. Kasza bulgur. Ostatnio kupiłam, bo dawno nie jedliśmy, ale bardzo lubię. Teraz do takich letnich obiadów, nawet do sałatki z kurczaka, miks sałat, kasza bulgur, suszone pomidory. Rewelacja, to jest też super produkt. Słuchajcie, kupiłam dzieciakom te batoniki i moja Nel się nimi zajada. To są batoniki, pokazywałam Wam we wczorajszym haulu. Wczoraj zjadła jeden batonik, dzisiaj zjadła i bardzo jej smakują, więc stwierdziłam, że Wam o tych batonikach powiem. To są Be Kids, chyba od Ewy, to Be Active, nie wiem, od Ewy Chodakowskiej. Jagoda i jabłko, jestem siłek, źródło wapnia bez dodatku cukru. Coś takiego, wiecie, do pochrupania. Przyprawa też, którą bardzo często kupuję, którą mogę Wam polecić. Szczególnie lubię do kurczaka ją dodawać, do tofu nawet. Także polecam Wam bardzo serdecznie. To jest z Lidla. No i kolejna rzecz. To jest miks do sałatek, słonecznik, dynia, orzeszki, pini. Żeby nie kupować osobno, wiecie, matko, słonecznika, dyni, orzeszków, to tutaj w Lidlu taki miks możecie dostać. Super sprawa. Teraz szczególnie do sałatek, troszeczkę podprażyć na suchej patelni i jest po prostu jazda. Mam jeszcze coś fajnego, ale jeszcze nie próbowałam, choć wiele osób poleca, to też Wam mówiłam w tym wczorajszym haulu, także zerknijcie sobie na mój haul z Lidla i z Biedronki, dużo takich top produktów, tak jak mówię, fajnych, ciekawych, może czymś Was zainspiruje. Z bazylią, zobaczcie, więc będę testowała. Dobra, a tymczasem dopijam kawę i zabieram się za obiad. No i pewnie myślę, że pokażę Wam, co ja dzisiaj tutaj na obiad będę robiła. Będzie taki fit, myślę, no taki fajny, letni, bardzo szybki obiad, bo czas nas goni, więc bardzo szybki obiad będzie. Także zostańcie ze mną. Zdrówko, zimna kawa też jest całkiem spoko. A, jeszcze jedna ważna rzecz, ale to za chwilę Wam powiem.
Zimna też jest okej. Powiem Wam, że Śnieżka ostatnio zrobiła demolkę i pogryzła nam fotel. I trochę kanapę. <laughs> Tak. No i spójrzcie, co kupiłam temu szkodnikowi. Byłam wczoraj w sklepie zoologicznym, kupiłam mi trochę kostek do gryzienia na ząbki i taką oto piłkę. No i powiem Wam, że jest nią zainteresowana i gryzie ją, więc jestem zadowolona. Pytaliście też ostatnio, jak tam nasza akcja Nocnik, a więc kochani, nie jest źle, jest całkiem okej, także cały czas działamy w tym temacie. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że przyszła do mnie paczka z Shein. Bardzo dawno nie zamawiałam z Shein, bardzo, bardzo dawno, ale weszłam i zobaczyłam kilka ciekawych rzeczy, więc niedługo na kanale będzie Mierzymy z Shein i między innymi, słuchajcie, ta bluzka z krótkim rękawkiem i do niej są dresowe krótkie spodenki, więc to jest taki bardzo wygodny, myślę, komplecik do śmigania. Także dawno nie zamawiałam z Shein i stwierdziłam, że dużo fajnych rzeczy przymierzymy sobie. Myślę, że jutro się ogarnę i takie właśnie mierzymy z Shein nagram. A tymczasem idziemy robić obiad. Jestem i pokażę Wam szybciutko, co robię na obiad. Też pisaliście mi ostatnio, że wasze pieski też się męczą i jest im bardzo gorąco, także robimy co możemy, ale chociaż dzisiaj powiem Wam, że jest lepiej. Dobra, szybki obiad, raz, 2, 8, 5, kiedy nie ma czasu. Polecam Wam te ziemniaki bez konserwantów, gotowe. Mamy z papryką i z rozmarynem. Ja dzisiaj będę robiła te z papryką. Można zrobić w mikrofali, w piekarniku, na patelni. Ja wrzucam na patelnię, chwila, moment i gotowe. I mamy polędwicę z dorsza. Moje dzieci już zajadały obiad tak naprawdę, bo jadły dzisiaj, słuchajcie, rosołek. Także już są podjedzone, jedli rosołek i jedli dzisiaj też takie fajne omlety na wypasie. Więc ja robię sobie i Krzyśkowi dorsz, polędwicę z dorsza. Do piekarnika wrzucę, dam dużo przypraw, delikatnie tylko dam jajeczko i bułkę tartą, ale tak delikatnie, tylko musnę, dużo przypraw, do tego te ziemniaczki i albo będzie sałata ze szczypiorkiem i z jogurtem, albo zrobimy mizerię ze skyrem. Także wiecie, tak bardzo, bardzo dzisiaj letnio, że tak powiem. Dobra, zabieram się do roboty. Kochani, proszę mi tutaj szybciutko powiedzieć, czy znacie pomidorki malinowe z Biedronki, te malutkie. O matko, ale one są pyszne. Pychota na przegryzkę, w sam raz.
No dobrze, mili moi, mamy już, ja zawsze moczę papier do pieczenia, bo on wtedy fajnie się z nim po prostu pracuje. Nie lubię, jak jest taki sztywny. Także mamy już tutaj polędwiczki, dodałam te zioła toskańskie, troszkę przypraw, oczywiście świeży koperek, plasterek cytryny. No i słuchajcie, wrzucam do piekarnika. Ja zawsze robię na oko wszystko, także nie powiem Wam, na ile wrzucamy rybkę. No, ryba to się szybko robi. A w międzyczasie zrobię ziemniaczki i chyba ogórki dzisiaj. No dobrze, moi drodzy, moi drodzy, ja tylko na chwilkę. Tak, muszę tutaj ogarnąć na tarasie, dlatego że zobaczcie, ta wichura co tutaj porobiła, porozwalała dużo rzeczy, także zaraz poogarniam jeszcze i będę się z Wami już powolutku żegnała. Słuchajcie, jak to jest bawić się ze swoim dzieckiem, ze swoją córeczką. Skakałyśmy, bawiłyśmy się, Nel siadła mi na kolana i podskakiwała. Jak mnie tu przywaliła z główki. Tak mnie uderzyła głową, że aż mnie po prostu zamroczyło. Słuchajcie, <laughs> autentycznie aż mnie zamroczyło. Mówię, Boże, jak mnie boli i przez jakieś 10 minut tak mnie bolała głowa, ale zaraz wyjęłam zimny martini z lodówki, przyłożyłam sobie. Także niedawno miałam siniaka tutaj, teraz będę miała wielkiego siniaka tutaj. No mam nadzieję, że uda się bez siniaka. Także tak to jest z zabawami, moi drodzy, z dzieciątkiem swoim szalonym. Dobra, będę się już z Wami żegnać. Nelcia wykąpana, wybawiona, poszła spać. Leosie kolację i też niedługo uderza do snu. A my widzimy się w kolejnym vlogu. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Mua, buziaczki, hej, pa pa!